Dzień dobry Państwu, witam Państwa, witam studentów. Trzy minuty na współpracę nauki i biznesu, nauki z przemysłem, nauki z otoczeniem gospodarczym, którą, jak już pan rektor wspomniał, jest jedna z najważniejszych na tym, na tym wydziale. Rzeczywiście, proszę Państwa, współpraca dynamicznie się rozwija, za co chociażby, co chociażby świadczy o licznym przyjęciu Państwa, przybyciu Państwa na tą dzisiejszą uroczystość. Ja wspomnę tylko o tych działaniach, które odbywały się w ciągu ostatniego roku, a więc podpisane umowy o współpracy z przemysłem. To są cykliczne wydarzenia, które mamy. Staramy się te umowy podpisywać, współpracujemy z Państwem, realizujemy z Państwem wspólne projekty czy umowy. Ale to również seria szkoleń z przemysłem, która to rozpoczęła się dzięki inicjatywie wydziału i objęła całą, całą uczelnię. Te szkolenia z przemysłem odbywają się online, odbywają się w ten sposób, że studenci z wszystkich wydziałów mogą uczestniczyć i poznawać Państwa działalność. To właśnie ta wiedza praktyczna, nastawienie na wiedzę praktyczną, zdobycie tej wiedzy praktycznej jest tym dodatkowym czynnikiem dla studentów, którą mogą zgłębiać wiedzę w Akademii Górniczo-Hutniczej i na naszym wydziale. To oczywiście również wsparcie różnego rodzaju finansowe i merytoryczne prac w ramach tego, tych działań wszystkich. To obszar współpracy z interesariuszami, jeżeli chodzi o promocję, to już zostały wspomniane konferencje i wydarzenia. Oczywiście zapraszamy na konferencje młodych naukowców, zapraszamy studentów, zapraszamy doktorantów. Tak jak pani profesor już wspomniała, dwudziestego ósmego listopada w naszym browarze, czy też w browarze, <laughs> zabrzmiało dość dziwnie, ale w naszym klubie Studio, gdzie jest browar Akademii Górniczo-Hutniczej, zapraszamy na te, na te wydarzenia. Proszę Państwa, wspólne szkolenia i różnego rodzaju działania promocyjne, tak jak Małopolska Noc Naukowców, czy Wirtualny Dzień Otwarty, czy Targi Pracy, to są te działania, które są dla Państwa, dla studentów, tak aby nas wspólnie, wspólnie poznać. Proszę Państwa, jak możecie się o nas więcej dowiedzieć, to nasze media społecznościowe prężnie działające tutaj dzięki Państwu, to nasza strona internetowa Wieczna w budowie. Mamy nadzieję, że przed końcem naszej kadencji ta strona będzie funkcjonować całkiem sprawnie i że będziecie mogli Państwo z niej korzystać tak, jak chcecie. To różnego rodzaju nasze wystąpienia, nasze publikacje, nasze działania online. I myślę, że o tym procesie kształcenia to więcej już Pan powie, pan profesor Jerzy Feliks. Zapraszam.